W dzisiejszym cyklu Askana Stylove prezentacja ekskluzywnej mody męskiej. Szeroki wybór butiku Pierre Cardin pozwala na skomponowanie garderoby na każdą okazję. W rolę modela wcielił się Marcin Szatan, uczestnik kulinarnego show Polsatu oraz dobrze zapowiadający się aktor. Pierwsza stylizacja jest propozycją na szczególne okazje, jednak ze względu na indywidualne preferencje oraz osobowość modela zaproponowałam przełamanie klasyki mniej oficjalną formą. Aura za oknem sprzyja zakupom płaszczy, dlatego do garnituru dobrałam klasyczny czarny płaszcz, który świetnie sprawdzi się również w połączeniu z jeansami. Pamiętajmy też o dodatkach. Druga stylizacja ma charakter casualowy i nadaje się do noszenia na co dzień. Szara baza w połączeniu z czarną skórzaną kurtką tworzy zestaw w stylu buntowniczego Jamesa Deana. Męsko i ciągle na czasie. Panowie lubiący wygodne ubrania również znajdą coś dla siebie. Pikowana kurtka w połączeniu z wygodnymi spodniami jest świetną propozycją na weekendowe wyjazdy za miasto. Kolorowe, modne dodatki podkreślają indywidualny charakter stylizacji. Ostatnia propozycja utrzymana jest w duchu sportowej elegancji. Basicowa koszulka w połączeniu z jeansami oraz marynarką w kratę tworzy modny zestaw nadający się do noszenia na co dzień. Praktyczna torba na laptopa oraz modne dodatki podkręcą ten look. Wykończeniem tej stylizacji jest brązowy płaszcz wykonany z wysokogatunkowej wełny. Do całości pasują również zamszowe brązowe buty. Muszę przyznać, że jest to moja ulubiona propozycja, w której Marcin prezentuje się niesamowicie. W ten sposób powstały te trzy oryginalne stylizacje, które idealnie podkreślają indywidualny charakter oraz osobowość mojego modela. Jeżeli chcesz być na bieżąco z nowymi filmami, subskrybuj kanał Galerii na YouTube. W dzisiejszym odcinku to tyle. Zapraszamy na zakupy. Pierre Cardin, Galeria Askana.